Cześć, witajcie, z tej strony Kuba jeden Kuba. W dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie Mantę S P K trzynaście Go. Jest to głośnik, o który wy mnie prosiliście. Osobiście nie chciałem go testować, ponieważ jest to Manta. Ogólnie to Manta robi dość słabe głośniki, chociaż S P K trzynaście Go być może czymś mnie zaskoczy. Ja ten głośnik zakupiłem w R T V Euro A G D za sto dwadzieścia dziewięć złotych. Obok na półce stał Tracer Champions, więc także go zakupiłem, ale jego zostawmy sobie na inny odcinek. Na razie skupmy się na tym typowo chińskim głośniku. Dlaczego typowo chińskim się spytacie? A dlatego, że Manta wcale tego głośnika nie wyprodukowała, a jedynie sprowadziła go od Chińczyków. No dobra, dokleili swoje logo, to już coś. Bardzo wiele osób popełnia błąd, myśląc, że marka na przykład Manta, Tracer, Mediatek czy nawet Hyker coś produkuje. Te marki są jedynie importerami i sprowadzają te produkty z Chin. Dlatego czasami głośniki Manty mogą być całkiem spoko, a czasami beznadziejne. Manta S P K trzynaście Go jest to typowa podróbka J B L-a. Gdy spojrzymy pod światło, znajdziemy tutaj nawet miejsce na logo J B L-a. Zobaczcie, co usłyszymy, gdy włączymy głośnik. Typowy dźwięk z J B L-a. Wyłączmy głośnik. Posłuchajmy teraz tego głośnika. Jeśli chodzi o jakość wykonania, to jest naprawdę ok. Głośnik posiada port U S B, mini jack, micro U S B oraz slot na kartę micro S D. Co do parametrów technicznych, głośnik na jednym ładowaniu może grać do pięciu godzin. To pudełko jest w ogóle śmieszne, bo tu mamy Super Bass, tu jest Premium Produkt, a tu jest Manta. Wracając do parametrów technicznych, głośnik posiada dziesięć watów w R M S-ie. Brzmi nieźle jak na tę półkę cenową. Tutaj mamy dwa głośniczki po pięć watów. Zasięg głośnika to podobno do dziesięciu metrów, co oczywiście sprawdzimy. Jeśli chodzi o pasmo przenoszenia, to mamy tutaj do czynienia od stu pięćdziesięciu herców do dwudziestu kiloherców. Pojemność akumulatora to tysiąc dwieście miliamperogodzin i tak jak mówiłem, starczy to na około pięć godzin grania. Przejdźmy teraz do membran pasywnych. Fajnie, że są, ciekawe czy będą się ruszać. Same membrany są dodatkowo wzmocnione, także naprawdę ok. Nie powinny się tak łatwo wklęść. A teraz bez przedłużania sprawdźmy, jak ten głośnik gra.
But it's too late now. I remember you and me. And how as we be.
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay.
Membrany pasywne się ruszają, także jest ok. Słuchajcie, mam tutaj klasyczną sytuację dla podróbek, czyli bardzo wysoka głośność i dość niski bas. Chociaż gdybym miał porównywać tą Mantę do innych testowanych podróbek, to wypada chyba najlepiej. No dobra, pomijam podróbkę Boomboxa, bo ona była wyjątkowo dobra. Jeśli nie oglądaliście jej testu, tutaj w prawym górnym rogu wyświetla się wam link. Koniecznie to zobaczcie, ponieważ naprawdę mnie zaskoczyła. Powiedziałem, że głośnik jest bardzo głośny i jak na swoje wymiary faktycznie szaleje i za chwilę sprawdzimy sobie za pomocą sonometru, ile tutaj uzyska decybeli. Głośność głośnika sprawdzimy jak zawsze przy tej samej piosence od sekundy zero trzydzieści pięć i również jak zwykle z trzydziestu pięciu centymetrów.
Into the night, out of the dark, take to the sky, chasing the stars.
All that we said, all that we are, waiting to fly. This is the start. Hide and seek, reason and rhyme, grand and glorious.
Równo sto pięć decybeli. Dla porównania J B L Charge trzy uzyskał niecałe sto trzy decybele, a więc Manta bardzo dobry wynik. Oczywiście jeśli chodzi o jakość dźwięku, to tych głośników nie da się porównać. Na tle Charge'a Manta gra, powiedziałbym, tragicznie, ale zwróćcie uwagę na cenę. Charge trzy obecnie kosztuje w granicach sześćset złotych, natomiast Manta sto trzydzieści. Zasięg do dziesięciu metrów, hmm? Sprawdzimy to, chociaż nie sądzę, aby to było dziesięć metrów, ponieważ te chińskie podróbki zazwyczaj charakteryzują się dość dobrym zasięgiem, a dziesięć metrów to oczywiście jest słaby wynik. Zasięg zmierzymy oczywiście w katapultach, po powrocie do studia przeliczę wam to na metry.
Yeah, she's got some nice long hair and stare, can't help it, it's a habit. Skirt and a jacket, just wanna get her all alone.
cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Podsumowując, po przeliczeniu tego na metry, wyszło, że zasięg głośnika to dwadzieścia metrów. Jest to dwa razy więcej niż gwarantuje nam producent, ale wynik jest i tak dość słaby. Tak w zasadzie to już na tyle, jednakże chciałem wam powiedzieć tutaj o jeszcze jednej wadzie, którą znalazłem podczas testowania tego głośnika. Dobra, włączmy sobie na głośniku jakąś muzykę.
I fell in love with sound.
Zapauzowałem ją za pomocą przycisku play pauza, sama nazwa wskazuje, że to przycisk play pauza, więc powinniśmy móc pauzować oraz odtwarzać.
Low battery.
Ale gdy spróbujemy teraz odtworzyć, zobaczcie, co się stanie. No nic się nie stanie. Wielka szkoda, że przycisk play pauza służy tylko do pauzowania.
Low battery, please charge.
A ten dźwięk to już mi po prostu mega wkurza. Jak już jesteśmy przy wadach, to zobaczcie, co może się stać po krótkim użytkowaniu tego głośnika. Tak jak mówiłem, rola Manty w budowie tego głośnika to było tylko doklejenie tutaj swojego loga. No ale Manta, mogliście użyć lepszego kleju. Teraz najważniejsze pytanie, czy polecam, czy nie polecam? No cóż, jak na tę półkę cenową naprawdę nie jest źle, ale uważam, że naprawdę warto jest dozbierać do tego Tracera Champions, czy na przykład Muvo dwa. Natomiast jeśli nie możecie na głośnik dać już absolutnie więcej niż te sto trzydzieści złotych, to ten głośnik jest dobrym wyborem. Na dzisiaj to już wszystko, jeśli nadal nie wiecie, jaki głośnik wybrać, zapraszam was na naszą grupę na Facebooku Basownicy Kuby. Na pewno wam tam pomożemy z wyborem. Ja się z wami żegnam, no i narka. Nie no, ale to to jest naklej w sztyfcie chyba przyklejone, kurde.